Co to jest? Co to jest? Ale to jest duże! Patrzcie, ja nie wiem, co to jest, naprawdę. O, jeden wyliniał. Albo coś, nie wiem. Dobra, lecimy dalej. Oczywiście zakrywam. Cicho. Patrzcie, tutaj były tunele, ale jakiś robaczek się schował. A tak to jakaś młoda dżdżownica i tyle, no. O, tu się chowa dżdżownica. Mogę ją klepnąć. Pyk. I nie ma. Dobra, zakrywam. Mamy mrowisko bardzo dużych mrówek. Nie, to nie są czerwone. Ale takich dużych czarnych nie widziałem. Zakrywam, dobra. Jak to oglądacie, to wyleciało już zdjęcie na Instagrama z takich kwiatuszków. Robaczek. Patrzcie. Tu mały, czekajcie. Ale zleciał. Trudno. To szukamy. Patrzcie, jakie wujek ma drzewka. Mróweczka. Chcę jeszcze tych żuczków znaleźć, to wujek znalazł, ale wujek też ma talent. Szukam dalej. O kurczę, czekajcie, patrzcie, co zbudowali ładnego. Kuzyni. Okej, to patrzymy. Chyba jakieś kamponotusy znalazłem. Bo chyba kamponotus mi się wydawało, że były na drzewna. Nie wiem, najwyżej mnie poprawcie i mnie ośmieszcie przed wszystkimi, bo tam się za bardzo nie znam na mrówkach. Kamponotus tak tam ja strzelam też czasami, ale też znam ciekawostki. Przepraszam, ale auta zaczęły jeździć. Wreszcie. O. Czekajcie, o, patrzcie. Odkładam. To nic nie było. O, pokażę wam kury fajne. Nie wiem, żeby tak nie zauważyli. Patrzcie. Kogut jest. Patrzcie. No patrzcie, kurkur. <laughs> Kurki. Dobra. No jesteśmy na wsi aktualnie. Żeby nie podeptać tu upraw wujka. Co to jest? Jabłoń. To będą jabłka kiedyś, takie coś.
O, mrówka sobie je. <laughs> Coś nie gryzie. Może ta mrówka jednak nie zeszła, tylko pomiędzy palcami miałem. Patrzymy dalej. Wiecie co, będę wam nagrywał, jak coś znajdę, bo tak to się nie opłaca. Ej, bo chyba mają tu mrówki gniazdo. Nie, pokażę wam. Musiałbym obiektyw makro włączyć, a mi się nie chce trochę. Może tutaj będzie coś. Ostrość się zwaliła. Nie ma. Szukamy dalej. Może jeszcze dzisiaj coś znajdę. To będzie chyba jednak drugi filmik. I tutaj mrówki też występują. Ja już nie bierze ostrość. A, idziemy na to. Drzewko zobaczyć. Ej, patrz, co mamy. Czekajcie. Ja wam napiszę też co to. Ostatnio znalazłem na wyprawie, ale filmik się nie nagrał. To było fajne miejsce, ale pójdę jeszcze tam kiedyś. No fajne zdjęcia. No i co, może jedynie zdjęcia opublikuję. Kuzyn idzie, więc już będzie długie cięcie. O, patrzcie, dlatego się robi takie szkodniki się, bo patrzcie, jak wyjadają. Ale ptak leci. Dobra. Patrzcie, jakie ładne robaczki. Ogólnie znalezione w truskawkach. I patrzcie, jakie robaczki. Ładne, piękne. Będą na miniaturkę. Ale patrzcie, jakie piękne. I to jest wielkie. Jeden udaje martwego. Udaje, bo to jest ich samoobrona. Patrzcie. Nie wiem, chyba tak nie gryzą. Patrzcie, jaki wielki. Dobra, idę się zapytać, czy nie gryzą. Stawcie lajka, bo wujek powiedział, że nie gryzą, tylko zapach wydają. On się boję. Ale że udają obydwoje martwych. Super, przecież widzieliście, że chodzą, więc na pewno nie będzie tak, że nie udają. Patrzcie, jakie fajne. Patrzcie, jakie to jest duże. Wam napiszę potem, co to.
Rusza się. O, ja wam napiszę co to, bo wujek się zna. No, robię zdjęcia i wypuszczam. Ożył. Wreszcie. O nie, o, słuchajcie. Cykada gdzieś tu jest. Bo kosi konik. Ale koniki polskie gryzą. Czy polne, nie polskie. Ła. Bądźmy cicho, jeszcze może usłyszę. Nie, ale tu nie patrzyłam nigdzie. Ale dziura. Ona jest tam dotąd. Okej, trzeba jakoś stąd wyjść.
To jest tunel taki. Nie wchodzi się do niego.
No, raczej.
On prowadzi o tam.
Patrzy mi się. No. Patrzcie, mucha.
Są jagody.
Cicho. A, poleciała, dzięki Ignaś. Dobra, mamy mróweczki. O, tu mają gniazdo. I tu. No. Czuję tu miętę, gdzieś tu miętę rośnie. Chyba to jest mięta. Dobra. Idziemy dalej. Ogólnie nie ma tu zasięgu, więc filmik może być spóźniony. Ta trawa śmierdzi trochę. Tak powiem. Patrzcie, jaka ciocia ma ładny ogródek. Zobaczmy tutaj. Tu zaś coś rośnie. Tutaj, ale będzie duży muchawiec. Woda i mucha. Patrzcie, jak ładna mucha. A, nie ma muchy. Ale jaka mucha? Dobra, idę sobie odpocząć. Może tu coś będzie, ale to w sumie tu jestem, żebym nie zapomniał potem. Ale pluskwiaków i ślimaków. No, pluskwiaków nie biorę, bo piją krew. Niektóre i niefajna sprawa. Idziemy na huśtawkę odpocząć.
Ja ty.
Bądź. Patrz, patrz, jaki ładny ślimaczek. Ten wujek nam kazał wywalać, żeby mu nie zjadały upraw. Jeżeli film wam się podoba, to zostawcie lajka, subika, ale like może być tylko. Po prostu udostępnijcie znajomym. No to szukam dalej. Będzie drugi. Chyba będą z tego dwie części. 10% tam kury ubijają. <laughs> Oczywiście żartuję. Chyba to jest druga część filmiku. No to jest na pewno już druga część. Więc szukamy.
Ogólnie chyba wracam już tutaj, będziemy wracać. Idę jeszcze na obiad drugi, jest godzina 18:42. Już chyba będziemy kończyć, ale jeszcze zrobię pożegnanie później.